Your favorite M C still
Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Nuneka, to jest drugi odcinek z N B A. Dzisiaj gram przeciwko Utah. No. <clears throat> Mój debiutancki mecz, w którym pewnie nawet nie wejdę na boisko. Pewnie nie wejdę na boisko. No, Russell Westbrook, Russell Westbrook to jest po prostu koks. Tutaj Perkins i tam s-, dalej na pewno będzie Durant i Ibaka chyba. Ta, Ibaka i Durant. Tak myślałem. Przestudiowałem sobie. Tutaj jest Alec Burks i Trey Burke. Aha, czyli jest Burks i Burke. A, to spoko. Dobra. Czy jest Burks i Burke? A, to może jak ja przyszedłem do Utah, to po prostu Burks nie grał, bo ja go wygryzłem. Biorę catch and shoot. O, wszedłem na spotkanie. I dużo punktów już straciliśmy. Czemu to ja jestem ten podający? Ja jestem shooting guard, chłopie. Westbrook się wysunął. Lamb. Dzięki, stary. Podasz mi piłkę. Pierwszy raz w tym meczu. Dzięki, stary. Po prostu dzięki za... Dzięki za wszystko, wiesz?
It's going to go on Trey Burke. And for the Thunder, the second best regular season record in the league last season, Steve, at sixty and twenty-two.
Dobra, no ale weźcie, podajcie, choć raz. Błagam was, no wiem, że wy jesteście żyły i takie tam smart. O mój Boże. Tak, mam katar. Patrzcie na tego gościa. Nie wiem, czy widzicie myszkę. Jezus Maria. Jakiś spoczko i Irokezik, nie powiem. Dobra, Gordon Hayward to jest podobno wschodząca gwiazda w Utah Jazz. Podobno. Podacie mi pi- Jest, mam piłkę! Dobra, to chcę zdobyć pierwsze punkty w meczu.
And looking back to last year, they won the season series, as you'd probably expect.
O, Nie, przepraszam, nie mogę.
Probably gonna have to sit him down here to try to avoid number three. To touch again on Steve's comment, last year they were a playoff team facing a team that went home at the end of the regular season, and they took advantage.
Yeah, that to me is what makes a playoff team, Kevin. I mean, beating the teams you should beat and then not having any significant letdowns.
O, Gomez, ale się wystawiłeś, chłopie. Tego traf...
And Gomes kicks to Fisher.
Cokolwiek. Ładna trójka, Fisher. No nie. Jak na razie...
Going with the triple, his
No... Nic nie zdobyłem oprócz dwóch fauli. Znaczy zawsze coś, o. Także było na pocieszenie. Ja tutaj kryję Kantera, ale...
back to Williams. Dishes it to Lucas.
Lukas nie wygląda na obwodowego. No. Jak coś, ja tutaj jestem na zbióreczkę. Co ja robię?
Utah the rebound.
Ale mnie zrobił. Out of bounds.
Difficult to explain that turnover.
I zeszłem. Zeszłem.
The Thunder have gone over.
Dzięki, że mi odejmujecie tyle punktów.
From the sideline, let's catch up with Doris Burke.
Hmm. Dzięki Westbrook za podanie. Do Ibaki podam.
A guy who just loves the game of basketball, and he enjoys studying the greats.
Dzięki, stary, no.
Durant smiled. Larry Bird is a guy I like watching. I watch film on him all the time. I like his approach to competitiveness, how low maintenance he was.
No nie! Ja się nie zgadzam na coś takiego.
That's what I've got. Guy's one of the best small forwards in league history. Not a bad role model.
No doubt about that. Thank you, Doris.
O nie. Hayward?
From Hayward for two.
No i oczywiście.
By Williams to set it up. Hayward's got his second bucket tonight.
Well, Kevin, probably his greatest value lies in his tremendous three-point shooting. He's out on the ability to really stretch the defense out.
O kurde, nie wiem co mam robić.
That's true. And his spectacular shot blocking, something else to look for, especially recovering on the break.
Jakiś Collinson. No i nawet on...
Get that to go. Even after the whistle, I like the awareness, the alertness, and the presence of mind to finish the play.
Here's what Utah's going with right now. Enes Kanter comes in for Andris Biedrins, and John Lucas is subbed in for Burke.
For the Jazz last season, it really became an issue about the log jam inside. They had two established starters in Jefferson and Millsap and two young.
O Jezu, ale ludzie, weźcie się, ogarnijcie jakoś.
There was an expectation that somebody would be
Tak, najgorszy mecz w moim życiu. Ostatnio nie grałem w N B A przez kilka dni. Tylko w Ghost Recona. I jakoś mi słabo idzie. Dobra, Durant, może ty coś pokażesz? Jakieś koksiarskie sztuczki? W końcu jesteś jednym z lepszych zawodników w N B A.
Was they ended up losing Millsap
Nie... O mój Boże, wy sobie jaja robicie.
young talent in that front court to, to now develop and Really take over.
Nie, nie! O mój Boże. Utah z nami wygrywają. Utah, Utah.
Off the ball for a long time, and they'll need everything he brings to their team. I mean, he's active, he's aggressive.
Jezus Maria.
They're gonna miss his presence.
No, kurde, downowate kable są.
You know, with the players that Ennis had in front of him in the depth chart, he didn't have a lot of chances to show what he could do. It's almost as if he was being
No, ale Durant rzuciłbyś za trzy. No i teraz, ziomek, biegnij, chłopie, cokolwiek. Będzie asysta. To jest Durant. Mam asystę.
He presents a defender with a serious challenge. Always.
O! Zrobiłem steala.
He had to wait his turn a bit with the crowded Utah front court.
Wow. Pierwsze punkty w meczu, tak to jest czuć. I widzicie, jedna akcja i już mam C plus. Ale przypadkowo zrobiłem tego steala. Ale pierwszą połowę wygrywamy, czy przegrywamy, czy co? O, wygrywamy, jak miło. Zawodnik meczu pewnie Durant, znaczy połowy. No nie, Russell Westbrook. Mamy takie dziwne usta.
Oklahoma City up on top against Utah. They'd like a win to put this season on the right foot. They haven't settled on tough shots. They're taking it strong.
The Sprint halftime report presented by Sprint.
Oczywiście zaczynamy z, z ławki.
You know, one thing with Scott Brooks, guys, he's very consistent with his message. You listen in on those timeouts, it's all about getting stopped. Defense, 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 and letting their offense come from that.
Lucas gets to Williams. Rush jacks up a three.
O.
Great play by Williams to set it up. Rush has got ten.
Gdzie jest Durant? Tu jest Durant. Asysta. Jej, jak będę podawał do Duranta, to chyba będę dostawał same asysty. W życiu nie miałem meczu, gdzie miałem więcej asyst niż punktów. Ja zawsze punktuję, nie asystuję. I właśnie Lachu chyba gra coś tak, właśnie gra w taki sposób, że on woli... Jezu, jakie Utah mają trójki! Nie no, naprawdę.
Well, look here at last year in the N B A, where the Jazz ranked fifth in blocks, seventh In steals. And they were top ten in three-point shooting. That's a huge part of their offensive attack. And I think the, the thing that jumps out at me
Nie chcę być small forwardem, nienawidzę być small forwardem.
just shows how well coached they were defensively. Great rotation, close out, forced tough situations at the hoop.
Jedyną dobrą według mnie są tylko gardzi, znaczy
That's how they were able to block some of those shots.
rzucający obrońcy. Bo napastnik jest... Nie, nie, nie.
twenty-four left in the third. Rush's shot is off.
Well, that defense went from poor to no defense at all.
Dobra, biegnij.
Well, you don't see him miss that shot very often.
O, Westbrook się wystawił.
When he's open like that, it's usually lights out.
Oj, Ibaka, jak ty tego nie trafiłeś, stary?
Got four rebounds now tonight.
Prawie mu zabrał.
Now here's Burke, covered by Perkins. Outside for Jefferson.
Mm.
Misses off the right
No nie wierzę, Westbrook zrobił zbiórkę.
I think he was surprised by how much space he had there and just rushed the shot a little bit.
Gets the bucket. sixteen points for Russell Westbrook.
He's been one of their more reliable options today, guys.
Ale to jakiejś różnicy nie ma.
I mean, his shooting has led them to this lead.
Now here's Burke. He's guarded closely.
Jak te mecze będą przechodzić tak szybko?
And there's the call.
O mój Boże. No już do końca mnie nie wprowadził. Dzięki, trener.
So no problem for Oklahoma City as they get
Jest Favors, ten co z piętnastką z Utah, to on ma oczy jak żaba. No, będzie trosze, trochę punktów. Beznadziejnie mało. Ale to pierwszy mecz był. Nie było nawet tak źle. Dwa, dwa punkty, dwie asysty. Westbrook pewnie zawodnikiem meczu. Widziałem dwadzieścia pięć punktów. Durant tylko trzynaście, to jest bardzo małe. Zwłaszcza, że w tym prawdziwym N B
What does the future hold for you in this league?
A. Co?
Man, I really don't know. I mean, I think I have the talent to do some pretty good things, but you never know how things are gonna turn out.
Dlaczego tutaj obok mnie siedzi Westbrook, a nie Durant?
I could get hurt next game and never be the same, man. I could become the greatest player that ever lived. I could get tired of being here and not winning and go find a couple other young superstars to win a championship with. Any of that stuff could happen, man. We'll just have to wait and see how it all unfolds.
O, nawet, znaczy, taka sobie odpowiedź, bo wtedy koledzy mi ufają na boisku, ale fani i support mi przebiega. No nie, teraz gram z Minnesotą, później z Phoenix, później z Dallas. To będziemy grać z Marcinem Gortatem, bo e, tutaj jeszcze...
Bo w, tutaj akurat... O, to, aha, bo od początku sezonu gramy i mamy jeden zero. Czy jesteśmy pierwsi u nas? Spoko. Na zachodzie. No, a Phoenix gra Gortat, dlatego że no on, w ogóle, on teraz gra w, ogólnie w Washington Wizards. No, tylko dwanaście minut, to zagramy jeszcze jeden. Tylko najpierw sobie ulepszę troszeczkę. Nie, nie chcę tych na razie ulepszać. Nie chcę tych ulepszyć. Tych medium shot i w ogóle dunków. Ja bym sobie... Dobra, będę sobie ulepszył podania, bo jak widać asysty są bezcenne. Offensive rebound nawet nie, nie stać, tak naprawdę post hook. Block. Nawet nie, o mój Boże, dobra. To sobie dam w blok, bo blok jest spoko. No dobra. Został mi jeden point i gramy z Minnesota Timberwolves.